Już widzę pierwszy taki rarytasik. Proszę Państwa, polski maluch. Ale elegancki. Zaczynamy już ostatni odcinek. Będzie to taki luźny vlog. Tutaj może więcej pokażemy nas, jak się śmiejemy, jak się bawimy, bo jechaliśmy do Macedonii Północnej. Oczywiście wjazd i droga, sami widzicie, co się dzieje, jak na statku. Mamy tylko wielką nadzieję, że tak nie będzie wyglądała cała droga powrotna do Polski. Staniemy w Macedonii, w stolicy. Spędzimy tam wieczór, będziemy tam koło 17, bo nam teraz godzinkę oddali, którą nam Grecy zabrali. Już miesiąc nam minął, jest dzisiaj 2 września. Także zostało nam ile? 1800 km około i jakieś 18 godzin drogi. Chcemy zamknąć się w 3 dniach, więc odmeldowujemy się, że żyjemy i wracamy do domu. No jedziemy przez tą Macedonię. Omijamy autostradę, żeby poznać trochę kraju. Chociaż jadąc drogami bezpłatnymi, no ale patrzcie, co tu się stało. Tak wygląda droga już od jakichś 5 km i zapowiada się przez kolejne 20.
There's no one quite like you. No one makes me feel like you do. Just a look in your eyes, smile on your face. No one makes me feel that way.
Zwariowane miasto Skopje! Tutaj jeżdżą autobusy jak w Anglii. Ale fajnie. My jedziemy na miejscówkę, a jutro sobie od rana zwiedzimy 2-3 godzinki i lecimy dalej. Nie mamy internetu. Musimy sobie radzić, ale jest KFC. Mimo że nie są w Unii, to już mają KFC, więc chyba Unia Europejska już jest tutaj tuż, tuż. Pada deszcz. No to co można zrobić, jak pada deszcz? A jesteśmy busem, żeby nie siedzieć w busie? Iść do galerii i poszukamy coś do jedzenia. Mamy plan albo KFC, albo kebab. Jak ci się Dagmarka podoba w Skopje?
No, na razie pozostawię swoje subiektywne opinie dla siebie.
Jest hardcore.
I mamy toaletę. Nie musimy po krzakach robić. A tak wygląda prysznic na szybko. Po prostu rano wstajemy, woda jest lodowata. Bo w Macedonii dzisiaj mamy już jesień. Od wczoraj zima nas tutaj zaskoczy w tym roku.
Jest hardcorem. Ja muszę sobie podgrzewać tą wodę, żeby być w stanie to zrobić. A on jest po prostu rasowym kotem.
I cyk mydełkiem. Wszystko. No i później się spokuje.
Oj, wypadek przy pracy.
Ej! Mydełko. Wstaliśmy, ogarnęliśmy się i idziemy zobaczyć, co stolica przed nami skrywa. Już widzę pierwszy taki rarytasik. Proszę Państwa, polski maluch. Ale elegancki. Ale idę szukać innych uroków tego miasta. Już znalazłem jakieś fajne graffiti, bo stoimy na jakichś blokowiskach. A kto mnie zna, to wie, że mnie to interesuje. Więc idę to zaraz badać. Także podbijamy, postawmy chociaż troszkę stopę na macedońskiej ziemi, a nie tylko spać i jechać dalej.
High, high, higher than the rain. Far from all the voices telling us we can. High, high, higher than the pain.
Jednym z najbardziej rozpoznawalnych placów w Skopje jest Plac Macedonii. Znajduje się tutaj fontanna oraz ogromny, naprawdę ogromny pomnik Aleksandra Wielkiego. My teraz stąd udamy się na kamienny most, a za tym mostem zaczyna się promenada oraz bazar, który jest najbardziej znanym bazarem w tym mieście. Projekt Skopje 2014 miał na celu upiększyć to miasto. Postawiono kilka pomników, oczywiście kilka to mówię ironicznie, bo jest ich tutaj ogrom. A czy jest to hit czy kicz? Ocencie sami. Ja tylko dodam, że wczoraj widzieliśmy człowieka rybę. Macedończycy są z niego bardzo dumni. Kamienny most, pod którym przepływa rzeka Wardar, łączy Plac Macedoński z dzielnicą Carsije, na której znajduje się bazar, gdzie właśnie zmierzamy.
26 lipca 1963 roku o godzinie 5:17 rozpoczęło się w Skopje trzęsienie ziemi, które zniszczyło 80% budynków. Dzisiaj w Muzeum Miejskim można poznać historię tego miasta. Carsija jest najstarszą dzielnicą w Skopje. Znajdują się tutaj liczne sklepiki, gdzie kupimy pamiątki, restauracje, kawiarnie i można się zgubić tutaj w wąskich uliczkach. Ciężko coś powiedzieć o tym mieście, będąc z nim 2 godziny, aczkolwiek ta postkomunistyczna wizja artystyczna z modernistyczną się tutaj w ogóle nie gryzie, a jeśli się gryzie, to tak jak lubię, więc naprawdę jestem na plus. Można kupić ciekawe rzeczy, od obrazów po skórzane plecaki, złoto jest tutaj podobno bardzo tanie, srebro także i naprawdę na tej dzielnicy bazarowej jest tego dużo, więc jeśli planujecie takie zakupy, to na pewno się tu odnajdziecie. I widać, że to wszystko jest takie faktycznie prawdziwe. Nie handmade w Albanii, gdzie to tak naprawdę było w każdym sklepie, a tutaj jest to coś innego, więc taki bazar jak najbardziej na plus.
Ja mam dzisiaj macedońską fasolkę po bretońsku. Zła nie jest, ale jednak tęsknią mi troszkę za naszymi polskimi smakami, więc już się nie mogę doczekać polskiego kotleta.
Ja mam jakieś mięsko macedońskie. Wypiliśmy jeszcze ich tradycyjną kawę. Ale jaja, tam idą kontrolerzy, a my stoimy na takim dzikim osiedlu i że to auto tak długo szukaliśmy, bo nie mogliśmy znaleźć. No i idą kontrolerzy i chcieli dać nam mandat. Akurat my wchodzimy, że to nasze auto, nie było nas z 3 godziny ponad i takie szczęście mamy. Także wierzcie w szczęście, to będziecie mieli go więcej.
Ale jaja, od 2 godzin na granicy z Węgrami stoimy. I jeszcze postoimy. A najlepsze jest to, że już nam się rezerwa pali i za chwilę, jak już staniemy w takich równych rzędach, bo każdy się wpycha, będziemy auto pchać. Bo tam 3 km później jest stacja i liczymy, że się łączność z internetem w końcu zrobi, bo nie wiemy nic. Siemanko, w niedzielny poranek. Obudziliśmy się, znaleźliśmy wczoraj miejsce 20 km od granicy z Węgrami. Ale słuchajcie, dramat na tej granicy. 4 ponad godziny tam staliśmy. Myśleliśmy już, że jajko zniesiemy. Wszystko sprawdzali. Za bardzo im się nie śpieszyło w tej pracy. A tu jakieś fajne miejsce mamy. Ptaki można obserwować, które tutaj żyją. Jest ambonka. I co mi się podoba? Pierwsze wrażenie na Węgrzech, że to jest zadbane. To jest na odludziu. Mógł ktoś to przyjść zniszczyć. Jak na przykład w Czarnogórze. Jak byliśmy na takiej ambonce, wszystko rozwalone, a tutaj naprawdę jest ładnie.
Witamy z Budapesztu! Siemanko, pozdrawiamy Was serdecznie z przepięknej stolicy Węgier, z Budapesztu, który zaraz będziemy poznawać.
Mamy rejs. Rejs statkiem na zachód słońca, Dunajem i będziemy zwiedzać to miasto właśnie z perspektywy statku. Ale lipa, jak tutaj będziecie, w internecie pisali, że trzeba być wcześniej, my byliśmy jako pierwsi, ale pan nam powiedział, że możemy wejść do środka, ale jest otwarty tylko bar, więc mówimy, no dobra, pójdziemy sobie zobaczyć nad mostek, co tutaj się dzieje nad tą rzeką. Nie było nas 5 minut i w 5 minut zrobiła się taka kolejka, że my jesteśmy na szarym końcu i teraz mieć fajne miejsce chyba graniczy z cudem, aczkolwiek mam wielką nadzieję, że uda nam się wcisnąć. Jesteśmy malutcy, uda się.
Jesteśmy w ciężkim szoku. Znaleźliśmy knajpę, w której można zjeść steka. No wiadomo, z krokodyla, ale z bizona. Słuchajcie dalej. Z kangura, z emu, ze strusia, z zebry, z krokodyla i teraz z pytona.
Zebry.
No i tak nawet przez chwilę myślałem, a może zjemy? No zjeść stek z pytona? Ale dobra, on kosztuje 28 euro. Także, jak wiecie, u nas już się nie przelewa. Jest końcówka wakacji. A tu takie rzeczy, no ale aż tak dziwnie zjeść pytona albo kangura. Zresztą tak sobie skacze, no ale teraz myślimy, no i w sumie świnka, krówka to też sobie tam biega, nie? Więc jak tylko się widzi takie egzotyczne coś, to już tak inaczej się je. A kurczaka, świnkę, krówkę jemy?
Jak to w Budapeszcie, nie mogliśmy obyć się bez spróbowania gulaszu, który jest wszechobecny. Więc ja testuję zupkę gulaszową, a Łukasz dziś testuje beef gulasz z jakimiś... Co to jest?
Kluchy.
Z jakimiś kluskami, dokładnie, już brakuje mi polskich słów. <laughs>
Przyjechaliśmy na łaźnię Gellerta, ale żeby tutaj stanąć, to trzeba sobie kupić parkomat, a my nie mamy pieniążków drobnych tym bardziej. No i jeden parkomat obsługuje kartę, ale nie działa. Znalazłem drugi, który mi ściągnął kartę. Nie dość, że mi ściągnął kartę, nic się nie dzieje. Także nie wiemy co dalej. Nie możemy stać tak na dziko, bo nam założą blokadę, jest napisane. Przygód ciąg dalszy. One się chyba nie skończą nigdy. Dobrze, że pojutrze już będziemy w Polsce, w domu, w hamaku.
Orzeł czy reszka?
Orzeł?
Czyli wtedy zostajemy?
Tak. A reszta jedziemy.
A reszka jedziemy. To będzie orzeł. Profanacja, bo szwajcarski, ale orzeł.
Zostajemy.
Zostajemy.
No to zostajemy.
No to moneta podjadę decyzję.
Najwyżej dostaniemy blokadę.
Nie dostaniemy. Czy my kiedyś dostaliśmy?
Nie.
Mandat chociażby. Lecimy na termy.
My na dzisiejszy dzień zaplanowaliśmy sobie relaks w łaźniach. Wybór był ciężki, bo w samym Budapeszcie jest ich tu kilkanaście. Po głębszych zastanowieniach się wybraliśmy łaźnię Gellerta. Za dwa bilety dla dwóch osób na cały dzień zapłaciliśmy 35 euro. Wody mają moc uzdrowiskową, więc i my po półtora miesięcznej wyprawie idziemy się zrelaksować i odpocząć.
Hay algo en ti que me tiene mal, una belleza que me quema. Cuando guaya, la nota me estalla. Mami, ¿qué más? Hay algo en ti que me tiene mal. Sé que anda puesta pa'l problema. Dale guaya, que yo te doy falla, falla. Deja que los cuerpos hablen, no hace falta más. Sí, ya muy bien tú.
Łaźnie te znajdują się w Pałacu Secesyjnym. Jest tutaj naprawdę przepyt. Jest ekskluzywnie. Woda ma temperaturę 40 stopni. My teraz jesteśmy w basenie, który ma stopni 36. I możemy podziwiać piękne zdobienia, kafle i posągi żółwików. A jak wiecie, ja bardzo lubię żółwiki. I jeszcze przed wyjazdem na najwyższy szczyt Węgier zjemy obiadek. Dzisiaj mamy gulasz, ale w chlebku, zupę gulaszową oraz langosz, czyli taki węgierski specjał. No, nie mogliśmy się obejść, a trafiliśmy na fajny taki ryneczek, gdzie są same knajpki, także korzystamy, póki tutaj jeszcze jesteśmy. Korzystając z tego, że jesteśmy jeszcze na Węgrzech, przyjechaliśmy zdobyć Kékes, który ma 1014 metrów nad poziomem morza i jest najwyższym szczytem tego kraju zaliczanym do korony Europy. My wczoraj ten Budapeszt zwiedziliśmy w sumie na szybko. W hotelu byliśmy później, bo już było po 12. No ale że chodziliśmy nocą, no w sumie późnym wieczorem, to za dużo nie nagraliśmy. Także obiecujemy, że na pewno przylecimy do tego kraju jeszcze, do Budapesztu na jarmark bożonarodzeniowy, bo jest to jeden z lepszych w Europie i wtedy zrobimy jakiś dłuższy materiał. My już dzisiaj kończymy naszą przygodę, naszą podróż praktycznie, bo już jedziemy do Polski, gdzie będziemy się relaksować, odpoczywać i spotykać z rodziną i przyjaciółmi. Dagunia już to ma. Jest najwyższy szczyt.
Jest!
Kékes 1014 metrów. Zdobyła go pierwsza. Moja jest to już ósma korona Europy.
Moja czwarta.
A co do koron Europy, nie zdobyliśmy Grecji ani Albanii z Macedonią, ponieważ już nam się zbytnio nie chciało. Do Grecji na Olimp potrzeba kasków, jakichś uprzęży, także Dagunia by nie weszła, więc stwierdziłem, że nie wchodzę. I przyjadę tutaj w przyszłym roku, zrobię takie tournée dwutygodniowe po samych koronach. Jeden dzień korona, drugi dzień odpoczynek, może troszkę nad jakimś jeziorkiem i zrobię to w jakimś szczytnym celu. Także jeśli ktoś ogląda, by chciał się dołączyć, to na pewno będą dalej informacje, bo będę organizował autko i będziemy te korony zdobywać. A na razie cieszymy się ze szczytu najwyższego na Węgrzech. Wyjaśniło się z paliwem. Dowiedziałem się od mojego kolegi, że paliwo kosztuje 460 i taka informacja jest na tablicy, ale to jest dla tych, co mają rejestracje węgierskie. A jeśli jesteśmy na obcych rejestracjach, to płacimy 810, 825 za litr, zależy jaka to stacja. I można tego paliwa jako Węgier zalać sobie 20 litrów. Taka ciekawostka. Czy dyskryminacja? Czy jest to ok? Ja nie będę się wypowiadał, każdy kraj ma swoje obyczaje. I jeszcze nigdy chyba nie mówiłem o policji, że nas przez całą podróż policja nie łapała. I dowiedzieliśmy się, że oni nie łapią obcokrajowców, bo nie mogą oni dostać łapówek. Tak wygląda na Bałkanach. Taka jeszcze ciekawostka. My już lecimy na Polskę. Będziemy o 3:00 w Jarocinie, aczkolwiek nie wiemy sami, czy damy radę. Może gdzieś staniemy się przespać. Wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej.
My polecamy knajpkę Małe Bistro w Michałkowicach. Naprawdę porcje są ogromne i przepyszne. Jak będziecie mieć okazję być w tych okolicach, będziecie chcieli zjeść dobrze i tanio, to ta knajpka poleca się na pewno.